Siemano, z tej strony Czesiek. Dzisiaj ze mną jak zawsze jest.
No witam, witam. Wubo z tej strony.
A ja sobie pykam w tej chwili na paczce DNS Pack, na której będziemy sobie pogrywać w trybie multiplayer i będziemy tworzyć swoje takie serie, taką swoją serię multiplayer z modami. Myślę, że dosyć fajnie to wyjdzie. Jest około 90 modów, jeżeli dobrze pamiętam.
86.
96. Kolega mnie tu dobrze podsumował. Tak więc to jest taka mała zapowiedź, co my tu będziemy robić i ogólnie chciałbym kilka rzeczy ważnych opowiedzieć co do kanału. Tak więc na razie wszystkie filmy chyba będą z mojej perspektywy kręcone, gdyż Wubo tam ma swoje jakieś problemy.
Problem z internetem, bo internet jest za przeproszeniem wzięty z dupy, ale będzie jego zmiana i potem też będę mógł przesyłać z mojej perspektywy.
Tak, dokładnie. Co dalej chciałem jeszcze powiedzieć? Co do tej zapowiedzi, to będziemy próbować tą serię prowadzić w takim fajnym, bardzo klimatycznym klimaciku, fajnie to powiedziałem. I
Klimatyczny klimacik.
kusząco do tej serii, powiedzmy. No i żeby ta seria wyglądała bardzo fajnie, słuchało się bardzo fajnie. Akuratnie mi się zmieni troszeczkę głos podczas tej serii, bo też będę próbował kupić sobie nowy mikrofon, a nie próbował, tylko sobie kupię. No i co można więcej powiedzieć, Wubo? Chyba nic, no nie? To jest taki mały wstęp, tutaj widzicie.
Jeszcze a propos, możliwe, że czasami na nagraniach będą widoczne lagi, bo opóźnienie serwera.
Tak, dokładnie.
Tak to.
To na razie musimy uwzględnić, ponieważ nie mamy jeszcze takiego serwera postawionego przez Craft.
Mogę powiedzieć tak o, jak ja już będę miał nowego interneta podkreślam, i nowego kompa, bo będę kupywał, jest to u mnie chyba w czwartym albo trzecim odcinku, mówię o tym, że będzie zmiana sprzętu, to wtedy ja będę mógł trzymać serwer na komputerze, bo wytrzyma raczej. I jeszcze nagrywa.
Okej.
No.
Okej, to ja ci teraz tak troszeczkę wejdę w zdanie. Jeżeli chodzi co do tej serii, to akurat nie to chyba będzie główna nasza seria, z której będziemy wypuszczać najwięcej materiałów. Nazwa serii będzie powstanie.
Nazwa serii powstanie, jak przyjdzie Wena.
Tak, dokładnie. Ja już mam trochę propozycji, ale to obgadam <laughs> oczywiście z Wubem.
Właśnie.
Ogólnie to jeszcze chciałem przypomnieć, że gramy na DNS Packu.
DNS TechPack.
Tech.
Ciągle do tego tech zapominasz, ja.
Jezu,
Nie wybaczą ci tego.
DNS Tech Pack. Zadowolony?
Tak.
Tak więc...
V07, V707. Ha, ha, ha.
Tak.
Bo widzę nazwę spitu.
Więc my sobie...
Sorry, V708.
Właśnie. Tak więc my sobie będziemy pogrywać, kleić serwery, kleić, tak dalej, tak dalej. Czyli wiele pracy nas czeka, ale myślę, że fajnie będzie się wam nas oglądać i będziecie chcieli więcej, a tutaj jakiś, nie wiem, Robocop czy coś w ten deseń atakuje, bo naprawdę są przewyborne, mogę powiedzieć, mody, takie jak na przykład
Tak, z czego w większości chyba nie ogarniamy, bo złóż jest nawet za dużo.
tak, Thaumcraft 3, Industrial Craft 2, Power.
Dobra, no wszystkie takie mody popularne teraz, tak?
Tak, takie, wiecie, na nagrywanie takie.
No. Takie wypasione, nie, super.
Tak.
Zżerające tak pamięć z kompa, że jest mało FPS-ów i w ogóle.
No dobra, tak więc <laughs> to było od nas.
Ale paczka jest świetna.
Tak, nie ma co.
Nawet jeśli jest mało FPS-ów.
No stary, ja mam tak, kręcę teraz na normal i fancy i mam 12 FPS-ów. LOL!
12? 12?
Tak, teraz miałem spadek 12, a teraz 20. 30, 15, 30.
Aha. To ja będę miał z jakieś 40-50 przy nagrywaniu.
No. Jezu, tragedia.
No, może więcej. Na nowym kompie będzie dużo. Będzie bardzo dużo.
No tak. Tak więc takim nocnym klimacikiem u mnie na ekranie właśnie, na screenie was żegnamy z moim fantastycznym Robocopem, którego postawiłem.
O!
Tak więc do zobaczenia do pierwszego odcinka takiego Free Play in Games. Tak więc dziękuję.
Cześć. Cześć, dziękujemy.
Cześć, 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 cześć. To była zapowiedź. Na razie.